Mój rower, mój rower jest najcudowniejszy. Jest kupiony na giełdzie, na Lodowej, tutaj w Łodzi. No, uważam, że jest piękny. Czarny przede wszystkim, a czarny to mój ulubiony kolor, więc...
No dobrze, i do tego jest pani ubrana elegancko, czyli tak.
Krótkie spodenki w miarę eleganckie, ponieważ tak mam w pracy ubrana. Do pracy muszę się ubierać w miarę elegancko. Kurtka skórzana, budrysówka, jeszcze po moim tacie nawet. No, tutaj też perełki eleganckie, czyli niepasujące może dla niektórych do roweru. Czyli ogólnie taki strój, no, elegancki, ale moim zdaniem zupełnie nie przeszkadzający w jeździe na rowerze.
Chodzi o to, że można być fajnie, szykownie, modnie, komfortowo ubranym i jeździć na rowerze. Nie trzeba być w jakimś kosmicznym stroju a la kolarz, tylko normalnie ubranym i jechać do pracy, po prostu poruszać się po swoim śródmieściu w tak normalny sposób i jednocześnie ładnie wyglądając. I dlatego jest ten Cycle Chic.
Jechałam na, na rozpoczęcie roku akademickiego do siebie na uczelnię. Założyłam spodnie na kancik, czułeneczka, biała bluzeczka, marynarka i wsiadłam na rower i pojechałam. Jak wychodziłam i odpinałam rower, to... Ale to moment, tak przyjechałaś na rowerze? No tak. Ale to tak można? No tak. Czemu mam rezygnować z tego, że chcę się na przykład fajnie ubrać, że mam... A co? Mam nową sukienkę, mam nowy płaszcz, chcę się pochwalić przed koleżankami w pracy. Mam się gnieść w tramwaju?
Może się ta nowa sukienka albo spódnica wkręcić w szprychy.
Jeżeli ma się rower znowu damski, taki jak, jak babcie jeździły, to bardzo często takie rowery są wyposażone w takie fikuśne osłonki na tylnie koło i wtedy już można jechać w długiej spódnicy, w długim płaszczu i naprawdę nie ma ryzyka, że cokolwiek się wkręci.
W związku z tym, że ja od ósmego, dziewiątego roku życia poruszam się po mieście na, po Łodzi na rowerze, wiedziałem, że po prostu jest dużo ludzi, którzy na co dzień wybierają rower jako środek transportu i coraz więcej ludzi, którzy właśnie prezentują się ciekawie na tym rowerze, czyli potrafią się ciekawie ubrać, mają swój własny styl i wybierają rower jako środek podróży po mieście. Tylko nie wiedziałem po prostu, ilu tych ludzi jest. Natomiast w miarę właśnie robienia kolejnych zdjęć, potem się pewne osoby powtarzały, ale już w innych na przykład stylizacjach, w innych ubraniach. Poza tym zmieniała się też pora roku. No, zaczynałem jesienią, potem była zima i o dziwo ludzie nie rezygnowali z rowerów. Było ich oczywiście mniej, ale też zdarzały się bardzo ciekawe osoby, które jeździły na rowerze. No teraz mamy wiosnę i teraz jest tutaj taka eksplozja, jeżeli chodzi o tych eleganckich rowerzystów.
Jedzie następny. Czy następna?
Rower w kropeczki, czad!
Zrobiłeś?
Dzisiaj chyba się kończy wybór najbardziej szykownej rowerzystki. Zaraz będą kandydatury najbardziej szykownych rowerzystów w związku z natłokiem wrażeń i tych ludzi, którzy jeżdżą na rowerach po mieście. Zastanawiamy się nad kategorią najbardziej szykownej pary i najprawdopodobniej taka kategoria już za kwiecień będzie. Cel też właśnie, żeby pokazywać, że są w tym mieście ciekawi ludzie i że to miasto samo jest ciekawe jako tło do przemieszczania się na rowerze.
Jak ja widzę osobę na takim rowerze, to od razu aż mi się buzia śmieje, bo wiadomo, że jest to ktoś pogodny i taki z fajnym klimatem.